Witam Was. Wygląda na to, że komuś za mocno wszedł koncept paszportów covidowych i tak pojawił się pomysł paszportów węglowych, a dokładniej osobistych uprawnień do emisji C O dwa. Ale nie martwcie się, to nie chodzi o pierdzenie, to tylko chodzi o wasze pieniądze. Oczywiście chodzi też o nasze dobro, dobro przyszłych pokoleń, dobro Matki Ziemi, a także dobro chińskiej partii komunistycznej i chińskiego kapitału, który w swoim czasie wykupi zubożony Zachód. Myślę, że na tej mądrości etapu powinniśmy już nazywać sprawy po imieniu. Zapraszam. Generalnie mi to wszystko wygląda na szerzej zakrojoną akcję. Dlaczego? Ponieważ w krótkim czasie pojawiły się komunikaty na temat wiadomy, co nie jest dziwne, bo gdyby tak się wsłuchać, to zapewne co chwilę wychodzą komunikaty alarmujące o tym, że no generalnie to zginiemy, chyba że zaraz będziemy działać. Tylko że te, te przekazy mają jeden wspólny motyw, czyli nawiązywanie do kowida i apel do władz o podjęcie nadzwyczajnych środków, e, takich jakie zostały podjęte do walki z kowidem, by były zaprzęgnięte do walki z ociepleniem klimatycznym. I tak, w dwustu dwudziestu czasopismach medycznych, nie, nie przesłyszeliście się, a ja się nie przejęzyczyłem, lekarze w swojej zajebistości stali się ekspertami od klimatu. W tych czasopismach medycznych pojawił się apel pod tytułem Wezwanie do podjęcia działań nadzwyczajnych w celu ograniczenia wzrostu temperatury na świecie, przywróce-, przywrócenia bioróżnorodności i ochrony zdrowia. Bogate narody muszą znacznie więcej, znacznie szybciej. Lekarze lekarzami, ale z drugiej strony <laughs> szefostwo tych czasopism też nie widziało żadnego problemu. Warto by było sprawdzić, co to są za eksperci, co to są za le-, lekarze i do jakiego portfela <laughs> należą te czasopisma, ale to jest temat na osobny odcinek. Nie wiem, czy się go podejmę, ale fajnie by było, żeby ktoś to sprawdził. Oprócz tego w czasopiśmie The Nature, czyli bardzo renomowane czasopismo popularno-naukowe, tak to nazwijmy, pojawił się pomysł właśnie paszportów węglowych, czyli osobistych uprawnień do emisji C O dwa, ale oprócz tego pojawił się raport Międzynarodowego Zespołu do Spraw Zmian Klimatu, czyli to jest jaczejka O N Z-u. No generalnie mamy wszyscy przewalone, chyba że, chyba że weźmiemy się do roboty teraz. Oczywiście to wszystko będzie kosztować, ale warto, bo Matka Ziemia, następne pokolenia i chiński kapitał na tym na pewno zyskają. Ktoś może powiedzieć, no jest to próba otwarcia okna Overtona. Też nad tym się zastanawiałem.
Na pewno jest to przygrywka do innej akcji, do, do jakiej to w swoim czasie, w tym materiale, nie martwcie się, wam powiem, ale jeżeli traktować to w kategoriach otwierania okna Overtona, to nie byłoby to pierwsze okno, ponieważ parę miesięcy temu o tym, w innych słowach, ale również porównując do kowida, również przywołując środki nadzwyczajne, pisał o tym pan Jerzy Soros, więc może on <laughs> pobudził umysły co niektórych i jakieś raporty, jakieś artykuły wyszły. Nie wiem, z ręką na sercu, kiedy się prace nad tymi raportami zaczęły, ale myślę, że osoby, które są w temacie, w sensie mi chodzi o te osoby od raportu, czy od artykułów, od apeli, no zapewne słowa pana Jerzego mają głęboko w serduszku. Raportem, jeżeli już, to zajmiemy się w osobnym odcinku, a dzisiaj typowo o koncepcie, koncepcie paszportów węglowych. Ja to będę tak skrótowo nazywał. Prasa, prasa światowa tak o tym pisze, ale pamiętajmy, że autorzy użyli konceptu osobistych uprawnień C O dwa. Pomysł jest prosty jak kartki na mięso, tak jak za komuny. Tylko właśnie druga strona krytyczna również niejako patrzy na to wszystko przez pryzmat kowida, <laughs> a my tutaj ludzie plus czterdzieści, no wiedzą, że były kartki na mięso, były kartki na słodycze, talony na samochody, kolejki po papier, po papier toaletowy. Moja babcia stała za Wigry trzy, <laughs> który miał być prezentem dla mnie na komunię chyba z dwa dni, tam się rodzina wymieniała w kolejce. Ja już wam powiem, że no, to jest przygrywka do czegoś innego, ale to jest bardzo ciekawy temat na materiał moim zdaniem. Ci, co, ci, co są najubożsi, po prostu no, nie będą zatruwać środowiska, bo nie będzie ich na to stać. A gdyby no tak życie człowieka rozebrać na czynniki pierwsze, na najmniejsze czynności, to wszystko, co robimy, jest nieekologiczne, prawda? Tylko że duże korporacje zrobiły sobie taki, taki wybieg, my jesteśmy zeroemisyjni. Ja na przykład tu w Google czytałem, na stronie, jak tam wszedłem, nie wiem czego szukałem. W dużych korporacjach, nie we wszystkich, my jesteśmy od iluś tam lat zeroemisyjni. No ale jak to zeroemisyjni? Że co, że prąd mają tylko z wiatraków, tylko prąd ze słoneczka mają? To oni tam w tej robocie, nie wiem, kupska nie walą, nie spłukują wodą. No to jest tego typu wybieg, że oni mają czyste ręce, no to, że my jesteśmy trucicielami i no nie wiadomo skąd my te przedmioty w ogóle bierzemy, prawda? <laughs> Którymi zatruwamy środowisko. No ale dobrze. Pomysł jest taki, oczywiście w tej, w tej utopii, no, no miałoby działać na całym świecie.
Na cały świat jest przydzielone, są przydzielone kredyty węglowe. Chodzi o ludzi, tak? No bo wiadomo, że duże firmy już płacą teraz kredyty węglowe, kredyty do uprawnień emisji C O dwa. I byłoby to w ten sposób przydzielone, że pulą byłoby około czterdzieści procent zużycia porówno dla każdego, tak? Każdy dorosły dostaje porówno. Średnio jest tak, że starczyłoby na czterdzieści procent egzystencji w kraju wysoko rozwiniętym. Czyli przyjmijmy, że byłaby to na przykład Ameryka albo Japonia, więc taki statystyczny, żyjący średnio, klasa średnia, jeszcze taki gatunek wymierający, klasa średnia, darmowych kredycików by starczyło na czterdzieści procent życia, jakiego wiodą, i musieliby dokupić pozostałe sześćdziesiąt procent. U nas przyjmijmy, że byśmy musieli dokupić kilkanaście procent na przykład. No a po drugiej stronie bieguna mamy kraje biedne, które no nie miałyby jak wykorzystać tych kredycików, no i mieliby niejako zapas. No i można by było sobie to wszystko przehandlować. Zapewne pojawiłaby się giełda i byłoby handełe, może nawet i pojawiłyby się prowizje, które tam w szczytnym celu <laughs> byłyby, byłyby rozdysponowywane. Kredyciki w wersji soft. W wersji soft kredyciki byłyby potrzebne do kupowania paliwa na stacji benzynowej, do kupowania sobie wycieczek egzotycznych, a także przejazdów, nie wiem, czy zbiorkomem, powiedzmy, że przejazdów poza miasto, czy jakiś tam powyżej jakiegoś promienia miejsca zamieszkania czy pracy, przy płaceniu rachunków za prąd, za gaz, za wodę, za media. A w wersji hard takie kredyty no, obowiązywałyby na wszystko, czyli na pożywienie, no może poza wegańskimi hot dogami, ale pożywienie, przedmioty, czy plastiki, czy drewno, czy generalnie wszystko, prawda? Jaki by przedmiot nie był ekologiczny, to zostawia ślad węglowy i, no i wtedy, no właśnie, ta pula by się zmniejszała. Bo właśnie, bo tam sami autorzy mówią, że na pierwszej mądrości etapu, no to żeby ludzi, ja też to parafrazuję, prawda? <laughs> Oni tak się nie otwierają wprost, jak ja to tłumaczę, dać ludziom więcej, żeby nie było szoku, żeby się przyzwyczaili, a potem będziemy <laughs> zmniejszali ilość tych kredytów, żeby dla dobra Matki Ziemi na, na giełdzie ktoś tym handlował i przehandlował. Tak więc ten cały koncept, mimo że jest troszkę bardziej rozbudowany, ale tam nie ma jakichś rzeczy, które by zmieniały to, co powiedziałem, tę koncepcję.
To jest, to jest niejako oddanie staropolskiego przysłowia walić chama po sakiewce. Czyli, no ja to powtórzę, ekologia w wydaniu dwudziestopierwszowiecznym no, sprowadza się do <laughs> zubożenia społeczeństwa, tak by mniej konsumowało i przez to żyło bardziej ekologicznie. I o ile, jeżeli cały świat by na to przystał, no trudno, prawda? Wiadomo, że zawsze by były elity, no chociażby taka Sylwa, Sylwia Spurek, prawda, która teraz jest przy korytku, tak garduje o klimacie, tak garduje o zwierzątkach, ale co? No ale torebki tam skórzane były, tak, paski skórzane. Myślę, że ślad węglowy tych darmowych przelotów między Poznaniem a Brukselą byłoby tyle wypierdzianego śladu węglowego, co w jakiejś zubożonej popegejrowskiej wiosce. No i właśnie, no pani będzie sobie żyła tak jak żyje, pani będzie mówiła o potrzebie zmiany klimatu, a niektórzy ludzie w tej idylli będą zastanawiać się, czy może umyć naczynia zimną wodą, czy może już teraz dołożyć do pieca, czy podkręcić centralne ogrzewanie, posiedzieć w cieple, czy może sprzedać część węglowych kredycików gdzieś tam do Monako, do U S A czy do Izraela. Tak? Taką idylę nam towarzysze szykują. Sam pomysł nie jest niczym nowym. Z daleka widać, że to jest zmieniony, lekko zmieniony pomysł technokratów. Otóż musicie wiedzieć, że bardzo podobne pomysły pojawiły się, pojawiły się no prawie sto lat temu, kiedy po wielkim kryzysie rozwijał się prąd myślowy, czy idea technokracji. Pod jej wrażeniem był na przykład Orwell albo Huxley, te, te dzieła, które powstały, to między innymi czerpano garściami z technokracji. Ja nie będę się na ten temat szeroko wypowiadał, ponieważ poświęciłem swojego czasu osobny odcinek, więc jeżeli ktoś jest ciekawy, no to zapraszam, żeby to akurat ode mnie <laughs> się dowiedział, o co tam chodzi. Co prawda tamten pomysł nie opierał się na reglamentacji, tak jak na no teraz, tak, takie elektroniczne kartki, czyli mamy i pieniądze, i te kredyty węglowe, tylko tam miałyby zastąpić walutę. I to nawet się rozwijało, tyle, że no potem przyszła wojna i no już <laughs> koncept zarzucono, już wtedy nie patrzono na, na zużycie energii. Podsumowując, czy to ma szansę wejść w życie? To jest gruby temat, ja pytią nie jestem. <laughs> Obecnie, obecnie to ludzi zapewne w większości, przytłaczającej większości by zaszokowało, ale nie wiadomo, co tam się w głowach pozmienia za parę dekad. Jak dla mnie jest to przygrywka dla projektu, który już na pewno będzie wprowadzony w życie.
U nas będzie to wchodziło pod agendą Fit for pięćdziesiąt pięć, czyli tam Timmermans to tam przygotował zielone podatki, niejako to samo, ten sam koncept, tylko bez karteczek. Prostackie dowalenie dodatkowego podatku ekologicznego, tak jak jest dowalony bez sensu, bez sensu. No tak, no nie, nie ma to uzasadnienia, prawda? Podatek V A T, tak, tutaj byłby doklejony podatek ekologiczny, tak to nazwijmy, podatek węglowy. No i w zależności jak ten produkt powstawał, jak daleko był w transporcie, ile energii było do niego potrzebne, ile było do wytworzenia potrzebnej energii, taki ten podatek byłby dowalony. Czyli na pewno na mięsko, na jakieś tam produkty z Azji będzie on wysoki, a na wegańskie, <laughs> wegańskie hot dogi będzie nisko, bo to jest wszystko, będzie niski, bo to jest wszystko ekologiczne. Więc ja myślę, że to jest przygrywka w tym kierunku. A co wy na ten temat sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli macie trochę czasu, zostańcie ze mną, wejdźcie na główną stronę, wejdźcie w zakładki playlisty. Pojawiło się więcej playlist, to jest na razie faza szczątkowa, ale w, w krótkim czasie powinny być one uzupełnione, powinny być, powinno być ich więcej, tak by łatwiej było znaleźć coś dla siebie po tematyce. Jeżeli Wam mało, jeżeli wszystkie filmy z tego kanału znacie, to zapraszam Was na moje konto na portalu syp kropka t v od sypywania, gdzie są filmy archiwalne z tego kanału, a także z C D A. No właśnie, tam, tutaj już ich nie ma, a tam są jako archiwum. Myślę, że wiele tematów jest, jest wciąż aktualnych. Zapraszam, dziękuję osobom, które wspierają ten kanał, czyli Wam wszystkim, którzy słyszycie te słowa, bo dotarcie bez przewijania <laughs> do tego momentu jest realnym wsparciem dla zasięgów tego filmu, a ten film jest realny, dobre wyniki tego filmu, ewentualne dobre wyniki byłyby wsparciem dla całego kanału i tak to się kręci. Dziękuję, życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.